Cześć kochani, tutaj Dominika i witam Was na moim kanale. W dzisiejszym filmiku porozmawiamy trochę o Bryce'ie Hallu i właśnie jego nowej dziewczynie, czy on jest w jakimś nowym związku, tak samo czy Addison jest w nowym związku i co tutaj się wydarzyło przez ostatnie dni. Ale zanim chciałam bardzo podziękować tej osobie za aktywność na moim profilu na Instagramie, pozdrawiam bardzo serdecznie. Mój Instagram znajdziecie oczywiście w opisie, także tam Was odsyłam, ale przejdźmy do sedna. Także Bryce i Addison mieli bardzo huczne rozstanie, naprawdę. Minęło od niego chyba kilka miesięcy, dosłownie, a teraz Bryce zaczął być widywany z jakąś nową dziewczyną. Bo zacznijmy od niego, potem przejdziemy oczywiście do Addison. Ale skąd się wzięły te przypuszczenia? Ano z filmiku z TikToka, no bo skąd inąd. Także tutaj macie właśnie ten filmik, widzimy tutaj Bryce'a i jakąś blondynkę, którzy się całują w klubie. Ale co to za dziewczyna? Ano, ludzie dojrzeli w niej, słuchajcie, Riley Hubatkę. Wszyscy chcieli wiedzieć, co jest grane i pytali tak naprawdę wprost, czy Riley i Bryce są razem? A oni postanowili odpowiedzieć na jednym z TikToków, także oto i on. Tutaj Bryce, słuchajcie, reaguje śmiechem na ten komentarz i mówi, że Riley jest jak jego siostra, po czym próbuje ją pocałować, <laughs> jednak Riley się tam odsuwa. Także tak naprawdę tylko nasycił tą dramę tym filmikiem właśnie, a nie rozwiał jakieś przypuszczenia. Więc no, na śmiesznie <laughs> do tego podeszli po prostu. Ale w sumie im chyba na rękę jest kontynuowanie tej sprawy i tych plotek, bo dzięki temu zyskują publikę i ludzie o tym mówią, widzicie, nawet ja tutaj mówię, więc działa ta ich taktyka. A potem, słuchajcie, Bryce wstawił na YouTube'a filmik z tą właśnie miniaturką, jakże dwuznaczną, gdzie też poruszył tą sprawę i Riley właśnie tam powiedziała, że to nie była ona. No i na tym filmiku też się w ogóle prawie pocałowali, ale tak naprawdę się nie pocałowali, więc tak się przymierzyli jakby do tego pocałunku, ale w końcu to nie wyszło w ogóle też na tym TikToku, na tym nagraniu. Też tutaj zauważyli niektórzy ludzie, że tak naprawdę te dwie osoby się możliwe, że nie całują, ale bardziej po prostu Bryce jakby wdmuchuje dym jakiejś dziewczynie, no ale Riley mówi, że tutaj to nie była ona, więc może nie kłamie rzeczywiście, <laughs> ja nie wiem. Kolejny filmik Bryce'a z udziałem Riley ma tytuł Sprawiliśmy, że to jest oficjalne. I tam właśnie powiedział, że jeżeli ten film będzie miał 20 tysięcy komentarzy, to pocałuje się z Riley już tak naprawdę. No i tak się stało, no już <laughs> możecie się domyślić, że kolejny filmik, słuchajcie, bo komentarzy było tak swoją drogą 23 tysiące, także no widzicie, Sporo. Bryce też wstawił TikToka ze swoją głową pomiędzy nogami Riley i jakby ten dźwięk, do którego nagrał tego TikToka, to też był on mówiący, że wstawi właśnie filmik z głową pomiędzy nogami pięknej kobiety. Kiedyś widocznie tak powiedział i teraz postanowił nagrać takiego TikToka, także no widzicie, nasycają bardzo tą <laughs> sprawę takimi filmikami i niedopowiedzeniami. Kolejny filmik Bryce'a z Riley, gdzie znów się pocałowali i trzymali się też za ręce. No, także no, wygląda to, jakby miało być rzeczywiście coś na rzeczy, ale czy jest? Sprawy tej nie rozwieje oczywiście kolejny post Bryce'a z Instagrama tym razem. Na pierwszym zdjęciu też widzimy Bryce'a z Riley, ale na ostatni slajd, bo tam były zdjęcia przesuwane na tym jego Instagramie, no, mówi wiele, <laughs> no jakby hello, tu jest on, ta na morzu i Riley w stringach. Oprócz tego komentuje jej zdjęcia i tak dalej, ale już na live na Instagramie stwierdził, że powie, co jest grane, co i jak. I stwierdził, że nie są w związku z Riley. Możliwe, że rzeczywiście to jest prawda, póki co też jakby mogą kręcić, to nie musi być zaraz związek, to że się całują, czy tam trzymają za ręce, to też nie znaczy, no mówię, że są zaraz parą, tylko mogą kręcić, albo po prostu robią to też, nie wiem, dla wyświetleń, albo dla fanu. Nie wiem, jaki mają cel w tym wszystkim, ale możliwe, że jakiś z tych, które wymieniłam. Tymczasem okazuje się, że Addison też może mieć kogoś na oku, bo dodała właśnie taki filmik. No jest on taki dość tajemniczy, bo w sumie nic nie widać, oprócz dwóch cieni i tego, że widać, że tam jest kobieta, mężczyzna i się całują. No w sumie trochę coś tam widać, ale o to mi chodzi, że nie widać, kto to może być. Jednak postanowiła ona oznaczyć tego mężczyznę z tego właśnie filmiku i jest to Omer Fedi. Tutaj macie jego zdjęcie. Czy to jest nowy chłopak Addison? Ciekawie, ciekawie się zapowiada. Ludzie się też zaczęli zastanawiać, czy to jest aby na pewno prawdziwe, komentowali. Tuż po tym, jak Bryce zaczął publikować posty z Riley, no i komentarze typu downgrade, że niby, nie wiem, obniżyła standardy, czy coś takiego. No nie wiem, no może po prostu, nie wiem, w tym samym czasie znaleźli jakichś tam potencjalnych swoich przyszłych partnerów, czy cokolwiek. Ale a propos tego komentarza downgrade, no to był on bardzo niemiły, zarówno w stosunku do Addison, jak i Omer Fediego. No i Addison postanowiła, słuchajcie, zalajkować pewnego tweeta, bo no, nie zgadzała się z tym wszystkim, nie dziwi się jej. I tak, ten tweet brzmiał: downgrade? To jest ktoś, kto sprawia, że jest szczęśliwa. Czy nie my wszyscy chcemy być z osobą, która to robi i z którą czujemy się kochani i najlepiej na świecie? Zostawcie ją w spokoju. Także tak, oprócz tego jej mama też tutaj postanowiła obronić Omera i napisała: On naprawdę jest wspaniałą osobą i sprawia, że jej dusza lśni. Kochamy go. Także tutaj tym bardziej może być coś na rzeczy, jeśli chodzi właśnie o Addison i Omera. Z Bryce'em i Riley, no to to jest takie, wiecie, nie wiadomo, o co chodzi. Ale tutaj z Addison i Omerem to rzeczywiście może być coś na rzeczy. Na to zresztą wygląda. I tak, reakcja Bryce'a na to wszystko, bo postanowił na podcaście <laughs> powiedzieć w pewnym sensie, co o tym myśli. No i stwierdził, że nie wiedział wcześniej, kim był właśnie Omer do czasu publikacji tego story, ale jeśli ona jest szczęśliwa, to to jest najważniejsze, także bardzo dobra reakcja Bryce'a na to wszystko, no bo właśnie nie powinniśmy oceniać ludzi jednak po okładce i nie wiem, po wyglądzie. Każdy ma też swoją drogą inny gust i w każdym ciele może się chować właśnie taka dusza, która kogoś zaintryguje, na przykład Addison, więc no tutaj ocenianie po wyglądzie totalnie nie na miejscu, to tak nawiązuje do tych komentarzy wcześniejszych ludzi. No, bo na tym podcaście to inni tam próbowali się trochę śmiać z niego, że mówili, ale ważny jest charakter, nie? Bo że niby tak źle wygląda. No ale mówię, dobrze, że przynajmniej Bryce zachował w tym wszystkim klasę i ładnie się wypowiedział. I tak, ostatnio też wstawione story Addison z kwiatami, z białymi różami, też oznaczyła Omer Fediego. Także no, coś tutaj jest na rzeczy, wydaje mi się, że no mogą kręcić, zobaczymy, jak to się rozwinie, jak będę wiedziała coś więcej, to oczywiście dam Wam znać, bo tutaj nam się coś ciekawego kroi. I tak, <laughs> dajcie znać w ogóle, co Wy myślicie na ten temat, bo jestem ciekawa. Jeśli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, będę wdzięczna. Zapraszam na Instagrama jeszcze, link w opisie. Do zobaczenia, kochani. Życzę Wam miłego dnia. Pa, pa!